Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Zapraszam na mecz Terran kontra Protoss. Naszymi graczami są O G S S K M C, to, czyli Old Generation Starcraft. To jest ten team S K M C. Nie wiem, jak to się czyta, więc zostanie on Protoss. Jego przeciwnikiem natomiast jest M V P, gracz, którego już nagrałem w dniu dzisiejszym, zapewne to widzieliście albo i nie, zależy w jakiej kolejności oglądacie. Nie powiem, jak się zakończył ten mecz, też powiem, wygrał Terran. <laughs> Właśnie, wygrał Terran na sto procent, a że to był T V T, to nikt się do mnie nie przyczepi, bo ktoś na pewno by się przyczepił, nie oglądając następnego meczu, albo najbardziej to lubię, jak ktoś nie obejrzy całej mojej wiadomości i potem się do jednego zdania przyczepi, a na sam koniec jest wytłumaczenie, o co w tym wszystkim chodziło. Mapa to jest ołtarz Taldarinów. Tak, tak, ołtarz Taldarinów, Terran kontra Protoss i zobaczmy, co się dzieje. Ostatnio ktoś mówił, że mało jest wygrywających Terran, więc postanowiłem znaleźć jakiś mecz M V P jednego z lepszych Terran z jakimś Protossem, którego mniej znam, z nadzieją, że wygra ten Terran, ale czy on wygra tego, to naprawdę <laughs> nie wiem, autentycznie nie mam pojęcia, tak po prostu strzelam, że mu się to uda. I mamy bara, fu, baraki, przepraszam, mamy Gatewaya w drodze, baraki również, nie ma tutaj nic u dołu, czy będzie szybka ekspansja? To jest bardzo dobre pytanie, to jest nawet więcej niż bardzo dobre pytanie. S C V jedzie sobie na dół, jedzie, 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 jedzie i chyba źle zeskautuje. Dokąd ono zostało wysyłane? Tego nie wiem. Zostało wysłane dobrze? Hmm. Chyba nie. Chyba tak. Tak, tak, tak. Tak, zostało wysłane dobrze, bo gdyby miało jechać tutaj... A, nie zostało wysłane dobrze. Jeden taki mały, jedna taka mała rzecz, jak wysyłacie swoją jednostkę na dół, wyślijcie ją przez Zelnagę. Yy, trzymając shift, każecie jechać tutaj, a potem tutaj pojedzie tak. Dzięki temu mm, sprawdzicie tą, yy, tutaj cały ten obszar, czy coś się nie ukrywa przed wami. Yy, zawsze warto to zrobić, uwierzcie mi. Może jednak dźwięk dzisiaj w-, teraz włączymy, bo trochę za cicho była, mój głos już pada. Autentycznie mam coraz słabszy głos, muszę jakieś pastylki zacząć brać. I już sprawdził tutaj ewidentnie Protoss, gdzie jest przeciwnik Terran, za chwilę to zrobi. I co on zauważy? Zauważy on, iż jest tutaj Cybernetic Core i jest Zelot. Właśnie pierwszy Zelot zaraz wybiegnie, zacznie atakować. Tak, też jest. Dwa strzały udało mu się co najwyżej dać w drodze Warpgate Tech już jest. Czyli bramy przesyłowe chyba po polsku to jest. Tak mi się wydaje, że są bramy przesyłowe. Mamy szybką ekspansję, jeden Rax Expand ze strony M V P, bez bara, bez oczywiście gejzeru.
Jest jeden bunkier, więc dosyć tak standardowo i spokojnie. Bardzo możliwe, że tutaj przeciwnik będzie próbował go cheezować. No a jeżeli nie cheezować, to po prostu naciskać troszeczkę wcześniej. Będzie tutaj jednak chyba ekspansja wczesna, a ten pierwszy zelot z Stalkerem mają na zadaniu trochę tak nałożyć presji na przeciwnika. Dobrze, ja widzę, ja widzę podwójny orbital command, tak też jest. Tu są jednak kamienie, więc nie ma tak dobrze. Trzeba będzie się ich pozbyć. Jeszcze tutaj sprawdzenie, co się dzieje. No, przynajmniej jakieś S C V padnie. Czy też uda mu się uciec? Uda mu się... Ach, to jest jedno szczęśliwe S C V, że udało mu się uciec w tej chwili. Na pewno jest z tego powodu zadowolony. No jest to już pełny bunkier, nie ma żadnych szans, żeby go rozwalić. W Nexus widzimy, że dopiero się zrobił w jakiś ile? Jednej trzeciej, dobra, dwu, trzech, piąt, dwóch, dwóch piątych, o dwóch piątych, to było bliżej dwóch piątych. No, na razie baraki są, tylko Marinesy będzie produkował. Zapewne zobaczymy zaraz jakiś addon, jakiś kiosk, jakiś sklepik. Już nie pamiętam, jak to się jeszcze nazywało, bo przydałoby się jakieś upgrade'y tarcze przynajmniej, albo na przykład Stimpack, tudzież mm, jeden maruder, dwa marudery. Ten Stalker próbuje cały czas upolować jakieś S C V, najwidoczniej mu to nie wychodzi. O, będzie tutaj próba, sprawdza jeszcze S C V, czy nie ma gdzieś pylona, nie odnalazł takowego. On mógł się przecież schować gdzieś tutaj. Gateway trzy, Gateway na razie i Nexus. Jest szybciutki skan. Widać, że M V P chce grać makro, nie chce szybciej atakować. Oczywiście Orbital Command na razie nie przeleci nigdzie, on będzie po prostu S C V produkował. To jest taka dodatkowa farma S C V, do tego oczywiście będzie zrzucał muły. Protoss na razie ma słabą armię, jego przeciwnik również ma słabą armię. Ilość S C V widzimy, że jest ogólnie harvesterów jest prawie że taka sama, to się niczym nie różni, oprócz oczywiście mułów. Stalker cały czas tutaj krąży, kolejny bunkier już w drodze. Jeden maruder bardzo ważny, zawsze się przydaje ten jeden maruder, tudzież dwa przeciwko Stalkerom. Mamy trochę, trochę zelotów, mamy do tego wszystkiego sentry, więc będzie chyba próba jakiegoś tutaj ataku. Cały czas no upolował w końcu, ależ on musi być z siebie dumny, udało mu się tutaj przeciwnika załatwić, ale dopiero zauważyłem, że to jest jakaś chusta na twarzy tego... Yy, na twojej, ile oni mają twarz. Tak, oni mają jakieś chusty zasłaniające im twarz. Okej, dobra, tak też może być. I zaraz się spotkają i tu może być, no udało się ewakuować w ostatniej chwili, bo gdyby się spotkali, to nie wiem, dla kogo by się skończyło dobrze. Tylko dwa zeloty, yy, niezbyt duża ilość yy, sentry. Kolejny bunkier to już trzeci i teraz gdyby zaatakował Protoss, miałby z tym problem, bo by nie wiedział, gdzie siedzi więcej jednostek, co szybciej atakować. I co szybciej blokować, żeby który bunkier zniszczyć. Tu nie ma szans, żeby w tym momencie Protoss dał radę się przełamać i zaatakować. Przynajmniej tak mi się inaczej. Zaatakować może, ale nie da rady według mnie tego przełamać. Nie z taką ilością armii.
Sześć gatewayów jest, brakuje mi Forge'a i tego plus jeden do ataku. Plus jeden do ataku ma już w drodze, natomiast Terran, no i będziemy mieli próbę zaraz przedarcia się same zeloty w tym momencie, z tego co patrzę. No i oczywiście ten jeden Stalker. Same zeloty i Stalker. Jest też Supply Depot w mądrym miejscu, żeby tutaj gdzieś nie było proxy pylona, który pozwoliłby zwarpować to u góry, ale to już niedługo będzie można o tym zapomnieć, z tego względu, że niedługo no jak wyjdzie dodatek, bo jak wyjdzie do... O, bardzo ładny Supply Depot, bardzo mi się to podoba, zeloty nie będą w stanie nic tutaj zrobić. Już są S C V, które będą naprawiać, tak więc zeloty nie dadzą rady otoczyć żadnych tych budynków. Ani z przodu też za bardzo się zmieszczą tutaj dwa, trzy max i będzie próba ataku, tak też jest, jest Guardian Shield, Force Fieldy przyblokowało, nie ma możliwości przejścia, zeloty jednak biegają w tej z powrotem. Padł jeden bunkier, zaraz czy padnie drugi, to jest dobre pytanie, drugi bunkier za chwilę też padnie. Dokładnie w tym momencie, ale już się wycofuje Protoss, nie czuje, że tak powiem, nie czuje tego, nie jest pewny, czy da radę wygrać. Poczekał na nowego pylona i teraz rusza już do ataku. Force fieldy będą, piękne force fieldy. Bardzo ładnie ta armia jest duża, zaraz bunkier padnie, musi ten bunkier paść. Jedne force field tu, drugie tutaj, uwaga na te marudery, które próbują flankować. Idealne wykorzystanie force fieldów, padają też supply depot, jednak Terran nie jest przyblokowany, bo stracił dużo S C V, ładnie sobie tutaj Protoss radzi z tymi wszystkimi bunkrami, taka ilość sentry, chyba będzie... Chyba będę musiał zjeść własne słowa, kolejne dwa force fieldy rzucone, tu by się przydało jeszcze tą armię podzielić, jeszcze jeden, och, ładnie, bardzo ładnie armia podzielona, force fieldy jeszcze tutaj z tyłu za bunkrami i mamy przykład tego, jak Protoss ładnie może sobie poradzić z bunkrami. Odpowiednia ilość armii, te dwa, te dwa, o, jeszcze raz podchodzi, teraz widzimy, że jest o wiele więcej stalkerów, kroczek za kroczkiem, coraz dalej tych maruderów, jednak trochę jest, Stimpack jest, ale wygląda na to, że to będzie wygrana Protossa, że tutaj nie będzie miał większych szans z wybronieniem y, tego ataku, to jeszcze, że nie będzie miał większych szans z atakiem dalszym na przeciwnika. Jeszcze tutaj trzeba uważać ten bunkier, bo on trochę krzywdy robi. No, ładny push ze strony Protossa, bardzo ładny. Mówiłem, że brakuje mi tego plus jeden do ataku. Najwidoczniej to było dobrze wyuczone. Kroczek za kroczkiem dalej i jest rozwalany Orbital Command. Nie ma tu już żadnych szans Terran na wybronienie tego. Zostały mu dwa medivaki, miał te plus jeden do ataku. Mimo że się ładnie tutaj zawolinował, to jednak to nie zadziałało tak jak chciał. No i bunkry popadały. Teraz jeszcze addony dostają na dzień dobry. Próba tutaj wybrania się, co jest ważne, są przynajmniej muły. Stimpack jest, ach, tu jeszcze jeden force field by się przydał, żeby te S C V nie podbiegało, ale ono i tak już pada. To jest ewidentne G G dla Protossa, szybciutki meczyk. Widzimy, jak został stargetowany ten Medivac. Szybciutko zdjęty Guardian Shield cały czas włączane, to jest bardzo, bardzo ważne na Terrana, żeby pamiętać o nich, żeby o nich nie zapomnieć.
Bo one naprawdę ładnie neutralizują. Jeszcze mimo, że ma już wygraną Protoss w kieszeni, stawia Force Fielda z tyłu, żeby przeciwnik nie mógł uciec jednym maruderem. No i mamy koniec. Dziękuję wam za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Z tej strony był Emil. Zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam was do oglądania mojego kanału, zapraszam was, nie wiem, na imprezę. Nie, na imprezę może lepiej nie, bo za dużo osób mi się coś czuje, że to byłaby duża domówka. <laughs> Dobra, to cześć, do usłyszenia. Idę sobie, idę się teraz zdrzemnąć trochę po nagraniu tych filmików.